W Poznaniu kropka p l. Poznań w minutę.
Poznański Kongres Gospodarczy już po raz czwarty stał się regionalną przestrzenią debaty o społeczeństwie, gospodarce i przedsiębiorczości. Jakie są największe wyzwania gospodarcze, finansowe, ekonomiczne i społeczne zarówno poznaniaków, jak i Polaków? Wydarzenie potrwa dwa dni. W tym roku uroczyście otworzył je prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Karol Nawrocki. Zenon Laskowik, jeden z trzonów kabaretu Tey i jeden z najsłynniejszych polskich kabareciarzy. Po ponad pięćdziesięciu latach na scenie kończy karierę artystyczną. Z tej okazji w Teatrze Wielkim w Poznaniu odbędzie się jego benefis. Pięć lat temu po raz pierwszy z poznańskiego portu lotniczego do Amsterdamu odleciał samolot najstarszej na świecie linii lotniczej. Z okazji urodzin królewskie holenderskie linie lotnicze K L M przygotowały upominki. Kibice Lecha Poznań wspierają pamięć o powstańcach wielkopolskich. Ich groby od lat były zaniedbane i wymagały renowacji. Tuż przed Dniem Wszystkich Świętych udało się odnowić dwa pomniki powstańców. Było to możliwe dzięki zbiórce pieniędzy zorganizowanej przez kibiców.